W tym roku obchodzimy 35-lecie działalności Fundacji Sprawni Inaczej, która głównie zajmowała się osobami dorosłymi. Fundacja Sprawni Inaczej od prawie 20 lat prowadzi rehabilitację dzieci niepełnosprawnych. Jest to możliwe dzięki ogromnemu wsparciu PFRON Gdańsk. Zajmujemy się głównie rehabilitacją ruchową, ale nie tylko. Prowadzimy również terapię pedagogiczną i logopedyczną. Rehabilitujemy w tej chwili 55 dzieci niepełnosprawnych z powiatu bytowskiego i kościerskiego. Również od 2017 roku w Miastku prowadzimy placówkę wsparcia dziennego dla dzieci. Są to dzieci i młodzież w wieku od 7 do 15 lat.
Naszymi podopiecznymi są dzieci, których rodziny korzystają z Ośrodka Pomocy Społecznej w Miastku. Celem naszym jest, żeby dzieci nie powielały sytuacji rodzinnej, czyli żeby na przykład kształciły się dalej, żeby znalazły dobrą pracę. Zależy nam bardzo, żeby rozwijały swoje zainteresowania, hobby, żeby również poznawały swoje zainteresowania, przez co prowadzimy różnego rodzaju warsztaty zielarskie, plastyczne, muzyczne. Organizujemy warsztaty fotograficzne, kulinarne. Warto, naprawdę warto pokazać tym dzieciom dobre serce, bo one też tym się odwzajemniają.